Oglądasz magazyn Bilans. Dzięki temu będziesz na bieżąco. Zaczął się kwiecień 2021 roku. Oj, hosso, trwaj! A może nawet przyspiesz, no bo ostatnio hossa było jednak dwóch prędkości. WIG20 poniżej szczytów około 10%, a sWIG80 ciągle nowe rekordy. Zapraszam, Michał Palaczyk. Na samym początku opowiem znowu o grach, ponieważ w ostatnim magazynie Bilans było o tym, czy przegraliśmy w gry, a teraz może jednak nie, ponieważ ta branża znowu jest na świeczniku. Testowanie wytrzymałości w drugiej części, a na sam koniec o hossie newsów. Zapraszam. Ale najpierw oddajmy głos prezesowi Kicińskiemu i CD Projekt, który pokazał nową strategię.
Hello and welcome to CD Projekt Group Strategy Update. I'm Adam Kiciński and I'm the President and Joint CEO here at CD Projekt. Today I'll be talking about the changes.
Po przedostatniej sesji marca CD Projekt podał swoją strategię oraz zorganizował obszerną konferencję. Okazało się jednak, że strategia jest bardzo skupiona na pracownikach, a w mniejszym stopniu na nowych projektach, grach, a wiele rzeczy, na które czekali inwestorzy, w niej po prostu się nie pojawiły. Dlatego CD Projekt niemiłosiernie spadał na ostatniej sesji marca o ponad 15%, a od podbicia z ostatnich dni marca aż o 25%. Cała skala spadku od 8 grudnia to już ponad 50%. Niezwykle duże spadki jak na spółkę aż z WIG-u 20 w tak krótkim czasie. Z najważniejszych dat, które musimy zapamiętać, to 10 grudnia, data premiery Cyberpunka, potem wyciskanie 24-28 stycznia i 30 marca, czyli nowa strategia. Natomiast w kwietniu pojawi się nowy patch do Cyberpunka, który podobno ma wprowadzić wiele ważnych zmian. Możliwe, że gra również wróci do sklepu Sony i w związku z tym mogą pojawić się kolejne wielkie obroty na CD Projekcie i może w końcu wzrosty. Również dlatego, że spółka, patrząc w ujęciu ponad dwuletnim, dotarła do bardzo ważnych poziomów, 170 zł. To były też te poziomy, o których mówiłem od razu po premierze, kiedy okazało się, że gra ma wiele wad, szczególnie na konsolę, że to są poziomy, które mogą być kluczowe i że tam dopiero to paliwo do spadków na dobre może się wyczerpać. W tej chwili dotarliśmy do 170 czy 180 zł bez większych problemów. Wciąż jest potencjał trendu spadkowego, a kluczowe problemy CD Projektu nie zostały rozwiązane, więc trend może trwać, natomiast to będzie bardzo dynamiczny miesiąc dla spółki, ponieważ tu inwestorów pojawiło się jeszcze więcej w związku z tym, że o spółce się mówi, no i też jest wiele informacji, które można różnie interpretować, raz pozytywnie, raz negatywnie. Na pewno CD Projekt teraz jest sfokusowany w pewnym stopniu na sobie, na tym, żeby Bardziej zintensyfikować działania nad grami i skupić się na utrzymaniu zespołu i pozyskaniu nowych talentów na kolejne lata. To może być ważny moment dla budowania wartości na przyszłość, ale na bardzo długoterminową przyszłość, która większości inwestorów na razie nie interesuje. Krótkoterminowo natomiast cały gaming nie zareagował panicznie. Jeszcze niedawno nie do wyobrażenia było to, żeby gaming nie spadał w momencie, kiedy CD Projekt spada. Teraz tak się stało. CD Projekt jak ręką odjął nagle 50% poniżej wycen sprzed 4 miesięcy, reszta gamingu praktycznie bez większej reakcji. Owszem, nie ma codziennie rekordów na większości spółek, natomiast jest dużo lepiej niż na samym CD Projekcie. Owszem, Huuuge Games miał jeszcze w marcu spadki, natomiast ostatecznie pod koniec marca i w pierwszych dniach kwietnia jest tylko kilkanaście procent poniżej ceny z debiutu. 11-bit Studio jakże blisko rekordów. Playway, marzec dość stabilny pomimo dramatu na CD Projekcie. People Can Fly również bardzo stabilny miesiąc, ale pierwsza sesja kwietnia bardzo dynamiczna, ponieważ to właśnie podczas tej pierwszej sesji była premiera gry Outriders. Dokładnie ona ukazała się 1 kwietnia i już w tym dniu już inwestorzy mogli patrzeć, jak gracze reagują na grę. To też premiera, która jest dla spółki najważniejsza. Bezpośrednio spółka People Can Fly nie była wydawcą tej gry, jednak przy sprzedaży prawdopodobnie ponad 10 milionów kopii zacznie również na niej zarabiać. Natomiast najwięcej oprócz CD Projektu działo się wokół Ten Square Games, który opublikował raport roczny, pokazał również informacje na temat tego, że pracuje nad grą dotyczącą zombie, która w przyszłości może być też ciekawym generatorem gotówki, tak jak aktualne symulatory łowienia ryb. Jednak rzeczą jeszcze bardziej istotną długoterminowo dla spółki było kolejne ABB, czyli przyspieszona budowa księgi popytu, która polegała na sprzedaży prawie 90% akcji spółki należących wcześniej do głównych właścicieli. Spółka otwiera się jeszcze szerzej na akcjonariat. Prawdopodobnie fundusze zagraniczne również mocniej weszły. To sprawa, która może spowodować, że Ten Square Games może znaleźć się jeszcze w tym roku w WIG-u 20. Oczywiście musiałby być również dość duży ruch na akcjach, no i najlepiej, żeby akcje były przynajmniej o kilkanaście procent wyżej, wtedy ta kapitalizacja będzie bardziej odpowiednia statystycznie do tego, aby dostać się do WIG-u 20. Nawet jeżeli to się nie stanie, to warto zwrócić uwagę na to, że Ten Square Games staje się coraz większą spółką również pod względem udziału choćby w mWIG-u 40. Ponad 2 miliardy akcji jest już w wolnym obrocie przy cenach w okolicach 520 zł. Odnośnie Ten Square Games, ważną informacją na najbliższe miesiące mogą być także te odnośnie przychodów generowanych przez gry.
Te dane za luty nie były zbyt dobre i ogólnie wszystkie informacje w tym roku pod względem generowanych przychodów, ponieważ pokazują, że duże koszty marketingowe nie przynoszą większych efektów. Czyli przychody nie wzrastają pomimo dość solidnych wydatków, czyli efekt pandemii powoli w Ten Square Games się wyczerpuje. Jeżeli spółka tego nie odwróci, to będzie to czynnik, który może kreować kurs także w kolejnych miesiącach. Drugą najważniejszą informacją miesiąca było testowanie wytrzymałości inwestorów. Informacji na rynku pozytywnych i w ogóle nastroje były bardzo pozytywne w ostatnich miesiącach. Jednak pojawiły się dwa malutkie czarne łabędzie, które były nimi zazwyczaj przez kilkanaście godzin, nie zrobiły większego wrażenia na atmosferze rynkowej. Natomiast zwróćmy uwagę na to, że w obliczu tego, jak wiele negatywnych informacji pojawiło się w 2020 czy 2021 roku, świat dalej nas może zaskakiwać. Wystarczy przypomnieć, że nawet nie takie biznesowe wydarzenia, jak działy się teraz, ale w przeszłości też mieliśmy wiele zaskoczeń, jak choćby tsunami, czy nawet nie katastrofy naturalne, ale czysto korporacyjne. Tak też było w ostatnim miesiącu. Nie wywarły one wrażenia na sentymencie rynkowym, to znaczy, że jest on bardzo mocny, bardzo prowzrostowy, ale przez chwilę zablokowany kanał Sueski był tematem bardzo popularnym nawet wśród inwestorów giełdowych. Patrząc już nie medialnie, ale czysto rynkowo, co jest dla nas najważniejsze z tego? To, że rynek ma bardzo pozytywny cały czas klimat, mocne momentum prowzrostowe, ponieważ wszelakie informacje tego typu jak zablokowany kanał Sueski dotyczące 10% światowego handlu nie zrobiły żadnego wrażenia. Druga ważna informacja jest taka, że była to informacja, którą można było wykorzystać, szczególnie fakt odblokowania kanału Sueskiego. Jeśli ktoś ma dostęp do szerokiego spektrum, choćby na CFD, na przykład na akcje z Tajwanu, to mógł wykorzystać podbicie na akcjach Evergreen, które po informacji o odblokowaniu kanału Sueskiego bardzo mocno podbiły. To był ruch w zależności od refleksu oraz wyczucia, przynajmniej od 7 do nawet 10% na ruchu. Spółka na początku kwietnia już była na swoich nowych maksimach. Drugą informacją z końca miesiąca była ta o problemach Archegos Capital Billa Hwanga, który, jak to się mówi powszechnie w światowych mediach, dostał największy margin call w historii, opiewający na 30 miliardów dolarów. 30 miliardów dolarów to mniej więcej połowa wartości kapitalizacji w wolnym obrocie WIG-u 20, czyli kwota naprawdę poważna.
Fundusz będzie prawdopodobnie w pełni likwidowany, a margin call spowodował straty w wielu instytucjach finansowych. Można to zaobserwować nie tylko na akcjach różnych banków azjatyckich, ale choćby na wielkim Credit Suisse, który w reakcji na informacje od Archegos Capital spadał kilkanaście procent, łącznie generując 30% korektę od szczytów, 30% zaledwie od miesiąca. Trudno znaleźć wśród wielkich światowych spółek takie, które w zaledwie jeden miesiąc wygenerowały korektę o 30%. No, był tutaj też choćby Discovery czy kilka spółek medialnych, natomiast jest to pierwsze takie poważne szarpnięcie na kilku dużych spółkach w ciągu ostatnich kilku miesięcy. Dawno nie obserwowaliśmy takich spadków. Oczywiście sytuacja Archegos Capital może się jeszcze rozlać na rynkach, może spowodować kilka niespodziewanych zdarzeń. Natomiast na ten moment warto przede wszystkim skupić się na tym, na co patrzy rynek, czyli na kondycji gospodarczej wielu krajów i również na tym, jak wygląda sytuacja ze szczepieniami. Jeszcze dwa miesiące temu informacja na temat oczekiwanego wzrostu PKB w 2021 roku dla Indii na przykład wynosiły 11,5%. Zaledwie w 2 miesiące i już oczekiwania od Międzynarodowego Funduszu Walutowego są o 1 punkt procentowy wyższe. Natomiast spadły oczekiwania odnośnie Chin, wyraźnie wzrosły odnośnie USA. Dość solidne cięcia pojawiły się przy okazji gospodarki japońskiej, delikatne przy okazji gospodarki meksykańskiej. To nie wszystko, nie wszystkie te informacje mają związek ze szczepieniami, natomiast te mają dość duże znaczenie, szczególnie w przypadku większych oczekiwań odnośnie gospodarki amerykańskiej, gdzie liczba dawek podanych na 100 osób to już 43, w zależności od stanów. Możemy znaleźć nawet takie, które mają 47, co ciekawe, te z wyższym wskaźnikiem to często stany o większym zaludnieniu, co jest istotne z perspektywy walki z epidemią, o większym również zagęszczeniu zaludnienia. Oczywiście Izrael ponad 100, ponieważ większość szczepionek podawana jest w dwóch dawkach. Najgorzej w tym zestawieniu Japonia, ale to trochę inny model walki z epidemią niż głównie poprzez szczepienia, jak to teraz odbywa się w Europie. W wielu krajach europejskich ten wzrost gospodarczy, szczególnie tych najbardziej dotkniętych epidemią w 2020 roku, jak Francja czy Hiszpania, może wynosić nawet w okolicach 6% według najnowszych notowań, ale śledźmy to, ponieważ one są bardzo zmienne i pewnie jeszcze będą wielokrotnie rewidowane nawet w trakcie kwietnia. Jednak najważniejszą informacją tego miesiąca dotyczącą nas, inwestorów indywidualnych, była hossa newsów. To był zupełnie inny miesiąc. Nie była to globalna hossa wszystkiego, jak jeszcze grudzień czy nawet styczeń. WIG20 jest o ponad 10% od swoich szczytów ze stycznia. mWIG40 zaledwie przez chwilę W marcu był na swoich szczytach tej hossy, a w sumie jest na bardzo podobnych poziomach jak przez większość lutego. Natomiast indeks sWIG80 przynajmniej 6 razy w marcu poprawił swój rekord tej hossy. Jeżeli spojrzymy na jeszcze mniejsze spółki, to sytuacja wygląda jeszcze lepiej, ponieważ tam wiele spółek poprawiło swoje notowania o 15 czy 20%. Generalnie czym mniejsze zaangażowanie zagranicy, tym kolejne indeksy, mniejsze spółki radzą sobie lepiej, a wiadomo, że zaangażowanie zagranicy choćby na sWIG 80 jest już bardzo niewielkie. Spośród tych spółek, które wzrosły najbardziej, okazuje się, że kluczowe były tematy. To już nie była hossa, która polegała po prostu na podnoszeniu wycen wszystkich spółek w związku z tym, że są dobre oczekiwania gospodarcze. To często były rozgrywane bardzo jednostkowe tematy, jak Asbis i fantastyczne wyniki finansowe, czy choćby Vistal, wiara w odrodzenie biznesu po poważnych problemach, albo na przykład bardzo dobra koniunktura w biznesie stalowym i wzrosty Cognoru. Po drugiej stronie natomiast znajdujemy choćby rzeczony wcześniej CD Projekt, ale także spółki, które mają dość słabe wyniki finansowe w ostatnim czasie, albo oczekiwania, jak na przykład na Silverze, gdzie biznes innowacyjny nie przynosi gotówki. Generalnie większość spółek nie spadła o więcej niż 15% i takich, w których spadki miały jakieś bardzo poważne tło fundamentalne, nie było wiele. Również niezwykle ciekawy okres zaliczył Bitcoin, który jeszcze miesiąc temu był po 47 tysięcy dolarów, a gdzieś na początku kwietnia jest w okolicach 59 tysięcy dolarów. Tam dynamika jest szokująca, a jeszcze jesienią kosztował on 10 tysięcy dolarów, zatem tutaj hossę widać jeszcze mocniej. Wśród tych najbardziej zyskujących spółek z całej polskiej giełdy, z głównego parkietu jednak były te, w których pojawiły się konkretne, mocne informacje. Najbardziej z tych spółek większych, często niegroszowych, wzrósł Mabion. Tutaj skala wzrostu to 180%, związana z informacją, że spółka będzie produkować szczepionkę Novavax. Podobno szczepionka ma bardzo wysoką skuteczność. Inwestorzy hura optymistycznie zareagowali na tę informację. Również związane z COVID-em były wzrosty Biomedu Lublin, który mówi, że rozpoczął negocjacje w sprawie komercjalizacji swojego produktu. W przypadku Biomedu Lublin to nie jest pierwsza tego typu informacja. Biomed o komercjalizacji czy kolejnych etapach badań informował już wcześniej, natomiast cały czas nie mamy konkretnych informacji na temat skuteczności leku i można podejrzewać, że tutaj jest w pewnym stopniu dużo spekulacji na temat tego, co się stanie. Typowo fundamentalną informacją, pod którą odbyły się wzrosty, były te na Opteam SA, gdzie spółka ogłosiła gigantyczną dywidendę i tutaj trudno w jakiś sposób spekulować, czy te wzrosty są zbyt duże, czy zbyt małe, jak przy Biomedzie. Po prostu faktem jest wielka dywidenda, która napędza kurs, która będzie przepływem gotówkowym na konta inwestorów.
Kwiecień zatem rysuje się jako przedłużenie trendu problemów firm związanych z kapitałem zagranicznym i możliwej dalszej hossie, szczególnie tych mniejszych podmiotów, hossie, która może odbywać się głównie pod informacje, pod fantastyczne wyniki, na przykład za pierwszy kwartał, czy też szacunki tych wyników. Natomiast szerokie tło rynkowe będzie oczekiwało większej ilości konkretów z gospodarki oraz tego, czy surowce, o których ostatnio wiele się mówi, o które były tematem poprzedniego wydaniu magazynu Bilans, czy ich wzrosty zostaną zatrzymane. To był magazyn Bilans, kwiecień 2021. Dzięki. Zachęcam do subskrypcji kanału.